Siemano, jesteśmy 5 tygodni do zawodów, pierwszy film z przygotowań, plecy, klata, mega intensywny, fajny trening, jeden z trzech. Wszystkie będziemy relacjonować na kanale, także pozostańcie czujni i lecimy.
Rob Bailey, the hustle standing, flag no fail. Hold strong, people. Hold strong. Revolutionary, frontline standing, solitary, mind state, kinda scary. Take a deep breath. Take a deep breath and put me on the front line. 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 Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. I'm battle tested. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. I'm battle tested. I'm battle tested. Follow me until the end. Follow me if you can. Heart beating faster. Don't forget to breathe and put me on the front line. Put me on the front line. Put me on the front line. Put me on the front line.
Okej, mamy 2 minuty przerwy po takiej serii i leci zaraz trzecia seria. Jak widzieliście, zaczynamy od prowadzenia linki do biodra, czyli najszerszy grzbietu, później podciąganie chwytem neutralnym, środek pleców, później wiosłowanie pod chwytem, znowu gdzieś tam środkowa część pleców, wiosłowanie ketlami, z tym, że łokcie są ustawione szeroko, też to fajnie na górną część pleców wpływa i kończymy otwieraniem z TRX-ami. To jest nasz trening pleców dzisiejszy, 3 takie gigant serie, a później lecimy do klaty. Tutaj zwróćcie uwagę na to, że prowadzę ruch po paraboli, przytrzymuję go na dole, mocno dopinam, wyczuwam najszerszy i dopiero go opuszczam. Eksplozywnie idę w dół i powoli idę do góry.
Tu 10-12 powtórzeń sobie zaczynam. To jest moje pierwsze ćwiczenie. Zwróćcie również uwagę na moją klatkę piersiową. Nie ma tego zamknięcia, co często ludzie widać. Jest klata otwarta cały czas. I to jest bardzo ważne ustawienie łopatek. Żeby wasze plecy dobrze pracowały, muszą być odpowiednio ułożone łopatki. Ok. Następnie przejdziemy do podciągania. Wiosłowanie podchwytem. Bardzo fajnie plecy czuć. Obowiązkowo z paskami do lepszego czucia pleców. Nie chodzi o to, czy sztanga ci wypada z rąk, czy nie. Po prostu lepiej czuć plecy, kiedy nie musisz myśleć o uchwycie. Także to jest jeden z tipów na plecy. Zauważ, że u mnie też nie ma tego odbijania. Przyciągam sztangę, dopinam te mięśnie. Dopiero powoli ją opuszczam. Bardzo ważna kwestia. I kończymy fajnym otwarciem, też z przytrzymaniem. Rozciągam plecy i mocno dopinam środek. Ok. Plecy mamy zniszczone. 3 serie. W następnym tygodniu będą 4. I lecimy z klatą. Zaczynamy od wyciskania na maszynie Hammer na klatkę. Bardzo lubię tą maszynę, bo jest leciutki skos w górę. I taki tak naprawdę wystarczy, żeby już angażować tą górną część klatki. Tak samo jak robicie na hantlach. Nie musi być to bardzo duży skos. Wystarczy slight incline tak zwany, czyli leciutki skos. I to już Wam daje fajny rozwój. Ok, jedziemy tu dwie serie rozgrzewkowe. Teraz będzie druga. Później lecimy 3 robocze, które będą polegały na tym, że odpoczywamy sobie pomiędzy seriami 20 sekund, wykonujemy 8 powtórzeń, czyli tak zwane cluster sety, które już Wam pokazywałem na kanale. W dalszym ciągu z nich korzystam, bo działają rewelacyjnie. Więc długa rozgrzewkowa i lecimy z roboczymi.
Ok, i wrzucamy 3 krążki na stronę i lecimy cluster sety, czyli 10 powtórzeń, 20 sekund przerwy, 8 powtórzeń, 20 sekund przerwy, 8 powtórzeń, rest. 3 takie. Ok, i odpalamy sobie czas. Pracujemy 10 powtórzeń, 20 sekund przerwy. Ok, 20 sekund odpoczywamy, czyli do 40 po.
Dobra.
Ok, i robimy takie 3 robocze, także już na dzień dobry mamy zajazd na klacie.
I spent my whole life chained to the wall.
Ok, przechodzimy do drugiego ćwiczenia na klatkę. Będzie to wyciskanie na ławce skośnej w dół. Prowadzimy łokcie nisko, daleko za siebie, rozciągamy mocno klatkę i wyciskamy mocno, angażując dół klaty. Także zaczynaliśmy od góry, przejdziemy do dołu. Na koniec będziemy jeszcze sobie ją lekko rozciągać. Tutaj większa ilość ruchów, 12-15, ciężar dosyć mały, tak żeby fajnie rozciągnąć, dobrze wyczuć tą klatkę. I lecimy.
Hunger for more, not afraid to fall. Had to cut a man down to get where I am. Someone had to tumble, someone had to stand.
Jak widzicie, ruch prowadzę na dwa razy, czyli opuszczam go naturalnie, tak jakbym wyciskał do klaty, ale jeszcze rozluźniam łopatkę na dole, prowadzę ruch pod pachę, dzięki czemu to rozciągnięcie jest dużo lepsze, faza ekscentryczna jest wydłużona, a więc uszkodzenia w klatce są większe.
Nothing you can do, I'm gonna run all over you. It's too late to try, there's nothing you can do. I'm gonna run all over you. I'm looking for new blood. And nothing's gonna stop me Nothing's gonna stop me. Looking for new blood. Most of my life was heavy and hard. Yeah. So many days, so many scars. But it was all of those years to make who I am. Yeah. But I broke through, and here I stand. Yeah. Don't try to fight, nothing you can do. I'm gonna run all over you. Too late to try, there's nothing you can do. I'm gonna run all over you. I'm looking for new blood.
Ok, kończymy klatę, tak jak widzieliście, pompkami, też w nieco innej wersji niż zwykle. Biodro mam ustawione wysoko, dzięki czemu kąt padania mojego ciała jest ustawiony na górną część klaty, mocno izoluję. I na koniec otwieram klatkę sobie rozpiętkami i tym kończymy dzisiejszy trening.
Yeah, I'm looking for new blood. And nothing's gonna stop me now. Nothing's gonna stop me. Looking for new blood. Yeah, I'm looking for new blood.
Mamy wszystko, moi drodzy, dzisiaj. Plecy, klata zniszczone, jeden z trzech treningów. Dzisiaj bardziej taki, powiedzmy, klaty nakierowane na izolację. W innym trenuję bardziej ciężarami, ale to wszystko zobaczycie w innych odcinkach, także śledźcie kanał. Widzimy się w następnym. Pozdro.